Synod o synodalności uświadomił nam to, że wszyscy jakoś pragniemy komunii, komunii z Bogiem, pragniemy komunii, czyli tej wspólnoty także, przeżycia wspólnoty z naszymi braćmi, siostrami. Równocześnie zauważyliśmy także, że chcemy się formować, że mamy pewne braki, że chcemy uzupełnić naszą wiedzę religijną, naszą formację duchową. Dlatego drugim jakimś takim filarem będzie formacja, a trzeci misja. Potem chcemy się z tym wszystkim podzielić z tymi, którzy żyją wokół nas. A więc z jednej strony komunia, z drugiej strony formacja, z trzeciej strony misja. I to są jak gdyby te trzy słowa, klucze, które będą prowadziły nas przez cały proces synodalny w naszej archidiecezji.